A te prawie na pasach idą. Ciekawe, czy da się złapać słońce. Taki po prostu kiermasz z jedzeniem i z jakimiś rzeczami. O, perfumy są, kawiarnia, kosmetyki. Jak to w Dubaju, kolejny przykład. Przyjechaliśmy do kawiarni, która jest pod samym Muzeum Przyszłości. Specjalnie dzisiaj przed wyjazdem sprawdzałam, czy będzie jeszcze otwarta i było napisane, że będzie otwarta do 21 marca. I jakby po kawiarni już mało co zostało. Tak to właśnie tutaj bywa z tą informacją. Po tej kawiarni został tylko napis na samochodzie. Naprawdę dziwne. Czasami mnie to jeszcze zaskakuje w dalszym ciągu, że niby coś ma być, a tego nie ma, <laughs> albo odwrotnie. Ciekawe, czy da się złapać słońce w środku Muzeum Przyszłości. Chyba nie, bo będzie już za nisko, nie? No, jak byłam z mamą, to niestety nic nie latało, nie było robota. A teraz jest jakieś inne stworzenie robotopodobne, pływające czy fruwające. No fajnie sobie lata.
Ogromny teren dookoła. A tu po drugiej stronie jest Ramadan. Ramadan, jak to się nazywało? Zapomniałam. A, już czuć jedzenie. Tu jest Ramadan District, z którego już czuć zapachy fajne. Fajne zapachy już czuć stąd. Czynne od 17. Taki po prostu kiermasz z jedzeniem i z jakimiś rzeczami. O, perfumy są, kawiarnia, kosmetyki. To będzie ładnie, jak się już wszystko zaświeci. Tu takie stoiska z różnymi abajami. Zobaczcie, jakie ładne, kolorowe, piękne. Akurat na Ramadan. Ładne. Tu takie rękodzieło z różnymi rzeczami kolorowymi. A, tu jakie paseczki fajne do torebek. Super. Thank you. Zobaczcie, jak ładne. A tu jakie torebeczki. O, jakie kuferki. No, śliczne. Bluzki też takie piękne sukienki. Wow. O, to jest ładne. No, bardzo ładne. Taka różowa. Najwięcej widzę jest właśnie z takimi abajami. Przynajmniej tutaj jest taka jakaś sekcja dla kobiet. Pięknie zdobione są, ale taki trochę sztywny materiał. No, tu jakie złote. Hello.
Wala naman akong alam dito, be.
O, wow.
Alam, customer.
Złote. No, tu takie.
May price naman yan, di ba? Meron.
Tu sekcja z jedzeniem, najróżniejsze budki tureckie. Tutaj jakieś burgery. Tutaj, o, te zatary, powiem wam, te chlebki bardzo dobre. Polecam spróbować. Może nie wyglądają zbyt atrakcyjnie, ale bardzo fajna przyprawa, typowo arabska. Zobaczcie, jak fajnie zasłonili tutaj osłonę z kablami, sztuczną trawą przyklejone, żeby ktoś się nie potknął. Taki podobny kiermasz jak był ten Dubai Shopping Festival, jeszcze jak mieszkaliśmy na Downtown, nie? Tam przy Burdżu też właśnie to podobne było. Czyli to tak z jakiejś okazji robią właśnie takie miejsca z kiermaszami. Tu dżinsy różnej maści, poprzerabiane. <laughs> To z brokatem. Tu jaka złota. A nie, to jest sweter taki złoty. Świeczki. A, czyli rzeczywiście ładnie pachnie. No, to ładnie pachnie. No to pewnie jakieś słodkości, naleśniki, czy te gofry. Tu dla dzieci sekcja z beanbagami, jakieś zabawy. Tu proszę bardzo, stoliki już przygotowane. O, nie ma dzieci, to mogę wam nagrać. To tak w zasadzie zawsze wygląda jak takie miejsce. A tu zobacz, takie tematyczne, fajne. Będą kolorować. Idzie wędrowiec.
Też do kolorowania, wybierają co chcą. Fajne. Pani ma jakieś torebki, aha, z takiej skóry ekologicznej. Tu perfumy wykładają panowie.
Oh yes. Try.
No, no, thank you. Thank you. Też jeszcze, no ciekawe, same ubrania dla pań. <laughs> Dla panów nie ma. Same dla pani. A tu jakie? Tędy nie szliśmy? Chyba nie. Lody? A nie, wyszliśmy z innej strony. To jeszcze tu wam nagram. Biżuteria jaka. Taka bardzo uroczysta. Hello. Których jeszcze nie ma. Mimo że od 17. Tu co? Mają cheese charms. Tu już pan odkurza. Ktoś nabrudził i już odkurza. Musi być czysto. Biżuteria. Więcej biżuterii.
House decorations.
Very nice. Tu jaka sukienka świecąca. No to ładne. Strasznie sztywne to jest tutaj przy dekolcie. Kolorowe sukienki.
Takie odważne kolory, nie? Też takie rękodzieło. Ręcznie robione. Biżuteria znowu. I znowu sukienki tutaj. Przeceniona z 899 na 499. To jeszcze też budki zamknięte z szawarmą. Burgery. Tu kawiarnia. No jest w czym wybierać. Tu takie małe, tu większe. Jedzie Big Bus, hop on, hop off. Zrobię też dla Was odcinek z takiej przejażdżki tym autobusem. To tyle z DIFC przy Muzeum Przyszłości. Jeszcze jedziemy do downtown. Zobaczymy, czy zdążymy na armatę. Jeśli tak, to jeszcze w tym odcinku zobaczycie wystrzał armaty, uroczyste ogłoszenie, że zakończył się post dzienny i można jeść. Tu jak ładnie zielono. Idziemy na parking za Emirates Towers. Pięknie zielono. Parking nie jest duży, ale może się poszczęścić tak jak nam. Znaleźliśmy miejsce i wtedy można się przejść.
O, a tu już się przebija burcz. Widzicie tam w tle za palmami? Tutaj luzem sobie chodzą pawie. Tak jak na Anantarze, całkiem luzem sobie tutaj chodzą. Patrzcie, jak tu pięknie jest za tymi wieżami Emirates Towers. Nigdy tu nie byłam. Nawet nie wiedziałam, że tu jest parking. Taki publiczny, niepłatny. Ale widok jest fajny i jest tutaj pięknie zielono. No i chodzą te pawie luzem w centrum miasta. Zobaczcie, tutaj siedzą na tym, na drzewie. Jeden tutaj, drugi wyżej. Nie bój się. Ja nie wróg, ja przyjaciel. O. Mhm. Tu po drugiej stronie parkingu, proszę bardzo. <laughs> A ten to ma piękny ogon, taki długi. A, bo on widzi odbicie w tym, w zderzaku. <laughs> No, tu też siedzi. Zobaczcie, ile ich tu jest. Chodzą sobie jak gołębie po prostu. A te prawie na pasach idą. <laughs> O, ten po pasach idzie. Idzie jeden paw i dwie pawice za nim. No nic. Mogłabym to nagrywać i nagrywać, ale trzeba iść, żebyśmy zdążyli na tą armatę. Jak zacznę nagrywać, to już koniec.
Dzisiaj fajne niebo, takie ciekawe chmury. Już teren czysty. Wszyscy na miejscach. Ustawieni grzecznie. No, to już.
Czasami.
No to jest wystrzał. <laughs> Wow. No tutaj to jest spektakularne, nie?